Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie zmiażdżył uchwałę siedleckich radnych dotyczącą zgody na budowę tak zwanych trzech wież przy ulicy Pileckiego w Siedlcach. Trzech sędziów wydających wyrok uznało, że uchwała w wielu miejscach łamie konstytucję i inne ustawy. Sędziowie dodali również, że zgoda na tę konkretną inwestycję jest faworyzowaniem jednego przedsiębiorcy. Czy to znaczy, że trzy wieże nie powstaną? Więcej na ten temat w artykule Justyny Janusz. Aleksandra Stefaniuk ma siedemnaście lat, mieszka w Łosicach. Właśnie zadebiutowała utworem Na pewno. Piosenkę, która pojawiła się na YouTubie, napisał Mateusz Krautwurst, jeden z finalistów pierwszej edycji telewizyjnego show The Voice of Poland. On też jest producentem muzycznym utworu. Dochód z odtworzenia singla nastolatka przeznacza na pomoc Ukrainie. Więcej o utalentowanej łosiczance przeczytacie w artykule Mileny Celińskiej.
Choć upadłam, muszę wstać, walczyć mimo braku sił, płynąć dalej po nieznany ląd. Nadal mnie na wiele stać, staram się pozbierać, gdy moje sny to nawiedzony dom.
Kilka tygodni temu na działkę pod Kałuszynem ktoś przywiózł gigantyczne ilości odpadów chemicznych i rozpłynął się w powietrzu. Burmistrz chce, żeby koszty utylizacji poniósł właściciel posesji, Regionalne Drogi Podlaskie. Czy to znaczy, że znana siedlecka firma będzie musiała zapłacić miliony? Jesteśmy rzetelną firmą, która padła ofiarą przestępców, mówi prezes Regionalnych Dróg Podlaskich. Co się stanie z odpadami? Przeczytajcie artykuł Bartosza Szumowskiego Kto beknie za beczki. W niedzielny poranek pani Anna zgłosiła się do nocnej pomocy lekarskiej w Zbuczynie. Mimo że przyjechała do przychodni, lekarki nie widziała na oczy. Rozmawiała z nią jedynie telefonicznie. Lekarka kazała zrobić jej test covidowy. Gdy ten wyszedł negatywny, i tak nie zdecydowała się na przyjęcie jej osobiście. Kazała zrobić kolejny test. O szczegółach tej sytuacji przeczytacie w artykule Justyny Janusz Nie choruj w niedzielę.